Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku z kosmetykami, czyli projekt Denko wrześniowy. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Nie zmieściło mi się w moim koszyczku, więc tych kosmetyków zużyłam bardzo dużo. Ale to znaczy, że będę mogła podzielić się z większą ilością opinii. Także mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodoba i zapraszam Was do oglądania. I już bez, i już bez przedłużania opowiadam Wam, co tu się znalazło. Oczywiście płyn do kąpieli z Balei. Jest to płyn z kokosem, taki kwiatowy, brzoskwinkowy płyn. Bardzo ładnie pachnie, naprawdę. Mm, nie jest to taki mocno intensywny zapach, taki delikatny, ale przepięknie pachnie, ładnie nawilża skórę. Mam tutaj płyn, właściwie żel do higieny intymnej z firmy Now Cosmetics. Tak się prezentuje i szczerze mówiąc nie zachwycił mnie. On jest dość tani, myślałam, że będzie coś podobny do tych mm, Cin z Lidla. Nie, troszkę inny, troszkę rzadszy, no nie, kompletnie mnie nie zachwycił. Jest to zwykły żel po prostu, jeżeli nie macie co kupić, to sięgacie i bierzecie jego. Może akurat się u Was sprawdzi, u mnie nie bardzo. Z Joanny skończyłam szampon różowy odcienie blondu. Tak się prezentuje. Jak wiecie, ja często lubię mieć róż na włosach, a on się świetnie u mnie sprawdza. Zawsze dodaję więcej, żeby to różu było więcej. Niestety na czubek głowy nigdy on nie chwyta, tylko na te jasne końcówki, ale naprawdę rewelacyjny, bardzo lubię. Teraz kupiłam troszkę większą wersję. Sól do kąpieli Linda. Jest to sól z Biedronki. Ona była o zapachu kwiatowym chyba. Przepięknie pachnie. Nie wiem, od kiedy zmienili te opakowania, to te sole wydają mi się o wiele, wiele lepsze. Nie wiem, czy skład się zmienił, czy co, ale naprawdę rewelacyjne. Także jak najbardziej możecie się skusić, zobaczyć, czy faktycznie zobaczycie różnicę między tymi, co były, a tymi, co są teraz. Z Ziai znalazł się tutaj mus do ciała lekki ananasowy. Przepięknie pachnie. On jest antycelulitowy. No, troszeczkę może tak zmniejsza ten celulit, ale wiadomo, tego się tak po prostu nie da pozbyć. Co pan? Także, ale dla zapachu warto. Naprawdę zapach jest rewelacyjny. Mm, jeszcze czuć ten zapach. Bardzo pięknie pachnie. Jeżeli będziecie mieli okazję, to chociaż powąchajcie, bo jest rewelka. Pasta do zębów Rapid White. Tak się prezentuje. Jest to jedna z moich ulubionych past, która pięknie wybiela zęby i efekt się naprawdę utrzymuje, także nie przebarwi wam zębów jakieś wino, kawa i tak dalej. Jeżeli będziecie mieli okazję, ona niestety to strasznie podrożała, bo jak dobrze pamiętam, teraz kosztuje trzydzieści złotych, ale w promocji da się ją wyrwać za jakieś siedemnaście, także nie jest aż tak źle.
Co my tu jeszcze mamy? Płatki pod oczy Efektima. Kupiłam taki zestaw płatków pod oczy. W środku są, jest pięć par. One są w takim przezroczystych jakby opakowaniach, bez takich kolorowych jak te pojedyncze, ale jak najbardziej fajnie się to opłaca, bo za to dałam dziesięć złotych w promocji, więc jak najbardziej można się skusić. Krem do rąk z Lidla. Jest to taki ziołowy bardziej zapach, coś takiego, ale powiem Wam, że on jest troszeczkę gorszy od tego różowego. Ten różowy wymiata, a ten tak delikatniej pachnie, tak specyficznie dość, ale szybko się wchłania, nawilża dłonie, więc było ok. Jeszcze chyba mam jedno opakowanie. Żel pod prysznic z Balei z piękną grafiką, mm, ale bardzo delikatnie pachnie. Jak na żele z Balei to aż za delikatnie, powiem Wam. No nie zachwycił mnie na tyle, żebym jeszcze raz mogła go kupić. Ale za to zachwyciła mnie kula do kąpieli yy, Frutella o zapachu malinowym. Przepiękny. To jest sto procent wegańska. Pięknie pachnie, mocno się pieni, tak buzuje w tej wannie. Barwi wodę na taki fajny, soczysty kolor i jest tak ślizga woda, że trzeba uważać, jak się z wanny wychodzi, ale za to nasze ciało jest mega, mega nawilżone. Także jeżeli będziecie mieli okazję, to skuście się na te kule, one były w Lidlu, nie wiem, czy jeszcze są, ale ostatnio widziałam, że pojawiły się jakieś inne, ale już nie takich znanych marek, także zobaczymy, może się skuszę i przetestuję. Z Balei skończyłam również maskę do włosów i jest ona do włosów długich i zniszczonych. Tak się prezentuje. Coś takiego. Jej długo na rynku nie było. Pięknie pachnie. Ja ją kiedyś kupiłam pierwszy, pierwszy raz, jak jeździłam do Niemiec na zakupy. Później tego nie było, nie było, aż się jakiś czas temu pojawiło. Fajnie wygładza włosy i nawilża, także jeżeli macie taki problem, to jak najbardziej Wam mogę ją polecić. U mnie się sprawdziła. Co jeszcze tutaj mam? Maskę do twarzy, intensywnie nawilżającą z kwasem hialuronowym, z taką syrenką z Disneya. I co mnie zachwyciło, to to, że ta maska płachta była właśnie z takimi, z takimi syrenkami. Mega fajnie to wyglądało, naprawdę miłe zaskoczenie, nie była to taka zwykła i nie była też taka bardzo, bardzo duża. Jeżeli jesteśmy przy maskach, to skończyłam serum C Forte, jest to taki, taka maska, która się sama wchłania, chyba z Perfecta, jak dobrze kojarzę. Bardzo fajnie niweluje piegi i jakieś tam różne przebarwienia, także fajnie. Ta maska w ogóle starczyła mi chyba na trzy razy, właściwie to serum. Co jeszcze tutaj mam? Z Isany takie kuleczki, właściwie sól niby do kąpieli z olejem makadamia. Bardzo fajnie, mocno też barwi wodę, pięknie ją Nawilża nasze ciało. Także też mm, jeszcze pachnie, naprawdę bardzo fajna wersja. Ja rzadko po takie saszetki sięgam, ale tym razem się skusiłam. I tu jeszcze mam sól taką do kąpieli, którą Wam kiedyś pokazywałam, już chyba w poprzednim projekcie. Bardzo fajna, też tą księżniczką Jasmin. Jeżeli będziecie mieli, jest to jaśmin i pomarańcza. Przepięknie. Przepięknie pachnie, rewelacyjne ciało po kąpieli. Płatki do hydrożelowe pod oczy z Bee Beauty. Jest to ta wersja rewitalizująca srebrna. Też fajnie, jeżeli dłużej w lodówce ją potrzymamy, to w końcu one nie zjeżdżają. Mam taki właśnie teraz patent, że dłużej trzymamy w lodówce, nie pół godziny. Zużyłam również trzy kostki do kąpieli. Tak się prezentują. Rewelacyjnie pachną. Troszkę dłużej się rozpuszczają, ale fajnie, naprawdę fajny umilacz, też fajnie nawilży ciało, więc ja lubię takie dodatki kąpielowe. Krem do twarzy z Nivea, przeciwzmarszczkowy trzy w jednym. Bardzo go polubiłam, gęsty, pięknie pachnie i faktycznie ta cera taka była mięciutka, przyjemna, ale czy zniwelowało moje zmarszczki, czy zredukowało, no nie zauważyłam. Może przez to, że mam ich jeszcze mało, także tego Wam nie powiem, czy sobie z tym poradziło. Mam tutaj, z... poczekajcie, bo jakiś mi się włos tutaj przyczepił. Mam produkt tutaj do włosów, taki olejek, właściwie serum z Neboa, coś takiego, też tak się prezentuje. Jezu, ja go miałam chyba półtora roku. To jest pojemność pięćdziesiąt mililitrów, za każdym razem go stosuję przy myciu włosów, więc praktycznie co drugi dzień lub codziennie. Ale trzeba uważać, jeżeli za dużo damy, to te włosy są takie tłuste, przetłuszczone i brzydko to wygląda. Ale jak damy delikatnie, malutko, to naprawdę fajnie te końcówki są nawilżone i mogę Wam to polecić. Zużyłam również łagodzącą mgiełkę, ogórek z aloesem. Bardzo mi się spodobała ta wersja takiego toniku w sprayu, także mogę Wam to polecić. Ja go dostałam też w prezencie, więc jak najbardziej skuście się, jeżeli będzie taka okazja. Zużyłam również płyn, płyn, mydło do rąk cytrynowe. Takie przepięknie pachnie, genialnie pachnie. Jeżeli macie łazienkę i lubicie takie mocne zapachy, łazienkę macie. Jeżeli używacie takie mydła w płynie, to mogę Wam serdecznie polecić, bo naprawdę zapach unosi się w całej łazience i czuć go czuć. Dodatkowo mam tu z Ziai żel pod prysznic mięta herbaciana. Tak się prezentuje. Przepiękny, orzeźwiający żel. Się powącham.
Mm, bardzo fajny ten żel, naprawdę mogę ją polecić. Ja jak lubię te słodkie wszystkie zapachy, tak ten naprawdę mi przypadł do gustu. Tak się prezentuje, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Co jeszcze tutaj się znajduje? Zużyłam taki mały płyn micelarny jeszcze z tamtego roku z kalendarza adwentowego, także została mi resztka. Poratował mnie, bo akurat nie miałam płynu micelarnego i w końcu go znalazłam, ten malutki, i zużyłam. Nić dentystyczna z Oral-B, ta co zawsze. I jeszcze jeden kremowy płyn do kąpieli, kokos i wanilia, który wymiata. Mm, to jest tak cudowny zapach. Tak się prezentuje. Jeżeli będziecie mieli okazję, kupcie, bo nie, żał-, nie pożałujecie. Dajcie znać, czy już w końcu kupiliście, przetestowaliście i go mieliście, bo jestem ciekawa. Mam tu jeszcze pastę do zębów z Dentivit. Tak się prezentuje. Też bardzo fajna, łagodna, ale to jest tylko pięćdziesiąt mililitrów, ta druga była siedemdziesiąt pięć. Jest dość duża różnica, koło, nie wiem, dwanaście, trzynaście, to taka mała. Także no, troszkę za mała. I dwie perfumy. Pierwszy perfum to jest, nie wiem skąd. To jest woda toaletowa właściwie. Tak się prezentuje. Ja gdzieś go kupiłam, nie wiem gdzie. Bardzo pięknie pachnie. Takie same kwiaty, naprawdę bardzo przyjemny zapach. No ale niestety nie powiem Wam gdzie. Zapach się utrzymuje do kilku godzin, więc jak najbardziej okej. Takie perfumetki właściwie często kupuję właśnie do torebki. A druga jest to taka nalewana, którą kupiłam w Ritualsie. Tak się prezentuje. Ona była wiśniowo coś tam, ale pięknie pachnie. Jeszcze ten zapach się utrzymuje i tą buteleczkę to musiałam kupić na miejscu. O, można sobie dolać z dystrybutora, kupić właściwie i mamy z powrotem naszą, nasz flakonik. Także to jest taki bardzo eko system, że po prostu nie kupujemy kolejnych buteleczek, tylko po prostu nalewamy sobie perfumę. Taka mała perfumka, a właściwie perfum chyba powinnam powiedzieć, to jest, nie wiem ile mililitrów, kurczę, piętnaście, piętnaście mililitrów to jest. I to kosztowało chyba ponad sześćdziesiąt złotych, więc taka pojemność troszkę mało, ale bardzo wydajna. Właściwie to jest woda toaletowa chyba, jak dobrze pamiętam. Ale bardzo fajna, fajna, fajna. Myślę, że jeszcze sobie kiedyś doleję i to był najładniejszy zapach, bo tam chyba mają trzy warianty. I ostatni produkt, jaki zużyłam, jest to tusz do rzęs z pupy. Tak się prezentuje. Jest to jeden z moich ulubionych tuszów do rzęs z piękną szczoteczką silikonową. Mam nadzieję, że widzicie. Nie wiem, ja uwielbiam te tusze, mocno wydłużają rzęsy, nie sklejają, tak troszeczkę pogrubiają i taką dają świeżą czerń. Bardzo fajny tusz do rzęs. Niestety drogi, chyba ponad sześćdziesiąt złotych, jak dobrze pamiętam.
Ale naprawdę rewelacja. Kupcie, jeżeli będziecie mieli okazję. Jeżeli chcecie mieć taką mocną czerń na oczach, mocno wydłużone rzęsy, to jak najbardziej to się u Was sprawdzi. No i kochani, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że coś Was zainteresowało, że coś tutaj Wam wpadło w oko, co byście chcieli przetestować, kupić, to dajcie znać mi w komentarzach, a ja już się będę z Wami żegnać. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!